My jesteśmy przedszkolacy, wszyscy mili, ładni tacy. Chcemy pięknie was powitać, opowiedzieć, co tu słychać. Dzień ten w sercach nam zostanie, bo dziś będzie pasowanie. Wszystkim pięknie się kłaniamy, na nasz występ zapraszamy. Może piosenką zaczniemy właśnie, wtedy nam wszystkim zrobi się raźnie. Już wakacje się skończyły, do przedszkola wracać czas. A w przedszkolu wiele nowych przygód czeka nas. Witamy przedszkole wesołe, uśmiechnięte. Dzisiaj w szkole znowu podajemy ręce. Witamy naszą panią, kolegów, koleżanki. Witamy klocki, puzzle, pajace, misie, lalki. Koleżanki i koledzy dziś tak bardzo cieszą się, że będziemy się spotykać tutaj znów co dzień. Witamy przedszkole wesołe, uśmiechnięte. Dzisiaj w szkole znowu podajemy ręce. Witamy naszą panią, kolegów, koleżanki. Witamy klocki, puzzle, pajace, misie, lalki. Nasza sala taka piękna, po wakacjach wita nas. W szatni nowe szafki, znaczki, trzeba o nie dbać. Witamy przedszkole wesołe, uśmiechnięte. Dzisiaj w szkole znowu podajemy ręce. Witamy naszą panią, kolegów, koleżanki. Witamy klocki, puzzle, pajace, misie, lalki. Witamy przedszkole, wesołe, uśmiechnięte. Dzisiaj w szkole znowu podajemy ręce. Witamy naszą panią, kolegów, koleżanki. Witamy klocki, puzzle, pajace, misie, lalki.
Pasowanie to zwyczaj taki, że starszakami stają się przedszkolacy. Te ukończyły już 5 lat i w czerwcu wyruszą w daleki świat. Pasowanie? A co to takiego? Czy pasem od ciebie dostanę kolego? Nie, to pan dyrektor ołówek na ramię wkłada, podaje prawą rękę, tak powiada: pasuje ciebie na starszaka.
Kiedy zegar dzwoni rano, sześciolatek wstaje kwat. Z wodą, mydłem i ręcznikiem jest od dawna za pan brat.
Chętnie zjem śniadanie, zdrowie, szczęście, żadna rzecz. Krótkie z mamą pożegnanie, do przedszkola trzeba biec. Obowiązki swoje znamy i się nigdy nie spóźniamy. Jeśli trzeba, pomagamy. Nasza pani o tym wie.
Tak się nudziłem, gdy byłem sam, a teraz nowych kolegów mam. Wspólna zabawa zawsze się uda, już teraz nie wiem, co to znaczy nuda. Co dzień od nowa czekam tej chwili, gdy będą ze mną koledzy mili. Dobrze nam razem, czy słońce, czy deszcz, przedszkole wspaniałe jest.
My się przedszkola nie boimy, choć tu praca czeka nas. Śmiało tutaj dziś kroczymy, po nauki nadszedł czas.
Nauczymy się literek, potem czytać, pisać też. I będziemy mogli sami już przeczytać każdy wiersz. Nauczymy się też liczyć i poznamy cały świat. Będzie czas na zabawę i każdy więc jest dzisiaj rad.
Być starszakiem niełatwa sprawa, kończy się beztroska zabawa. Zaczyna w zabawie nauka, tyle rozwiązań trzeba poszukać.
Żegnajcie figle i psoty, to koniec leniuchowania. Czas zabrać się do pracy i do rannego wstawania.
Ja lubię wstawanie.
Idą starszaki, dawne maluchy, jeden z drugim to same zuchy. Buzie umyte i czyste, karabiny na plecach i na tornister. Bijącym sercem stoją w przedszkolu, takim tu będzie chyba wesoło.
Choć wakacje się skończyły, chociaż minął Czas. Mamy tyle wspomnień, tyle pięknych zdjęć, z czasów i wyjazdów, ze słonecznych miejsc. Gdzie góry wysokie, jezior srebrny blask, gdzie morze błękitne, piasek złoty plaż. Jest tyle pięknych miejsc, warto zwiedzić je i wrócić kiedyś tam, za rok czy za lat pięć. Warto zwiedzić całą Polskę, od Bałtyku aż do Tatr. Poznać inne kraje, lecz pamiętać też, tam gdzie babcia, dziadek, jeszcze cudna wieś. Gdzie góry wysokie, jezior srebrny blask, gdzie morze błękitne, piasek złoty plaż. Jest tyle pięknych miejsc, warto zwiedzić je i wrócić kiedyś tam, za rok czy za lat pięć.